Możecie mnie <laughs> nazwać tyranem i despotą, trudno. Zwiadowcy dotarli do tymczasowej osady. Wygląda na opuszczoną, tworzy ją kilka schludnych drewnianych chat, które zostały całkowicie opróżnione. Pośrodku stoi pionowy głaz z Wspomnienie krzywdy. Środek osady znaczy głaz ustawiony na sztorc. Na jego pobieżnie wygładzonym boku wykuto napis. Oby Bóg wybaczył geniuszowi, który postęp ceni ponad ludzkie życie. My wybaczyć nie umiemy. Wygnańcy z Tesla City. Monumentu nie tkniemy, ale chaty rozbierzemy na drewno. No ładnie. Weźmy zasoby. Dobra. I chodźmy do kolonii za murem. Co znowu chcecie? Kradzież żywności. Wyślijmy za nimi strażników wiary. Nie będziecie mi tutaj kraść jedzenia, bo nie mam go aż tyle. Okej, chyba go złapali. Możemy wprowadzić jakieś nowe prawo i zaraz zobaczmy jakie. Publiczna pokuta. Co to takiego? Mylić się jest rzeczą ludzką, ale ci, którzy zbłądzą, muszą odbyć publiczną pokutę, by odwieść innych od złego. Tylko wówczas mogą liczyć na odpuszczenie win. Wzrośnie niezadowolenie. No i co? No i co robimy? Może świątynię budujemy, co? Tak, wybudujemy świątynię.
New law!
Wydaje mi się, że to trochę lepsze niż takie biczowanie ludzi tutaj, tak wiecie.
A new law has passed. Wrap up well, the frost is here.
O! Przyszli nowi ludzie do miasta. To jest dobrze. Lotowato. Shit. Okej, po pierwsze, budujemy węzeł grzewczy, tam gdzie są domy, żeby nie było im aż tak zimno, bo no masakra trochę. Dobra.
Work time. Get back to work.
I co? I spróbujmy może zwiększyć zasięg, co? Nie, no to na razie nic nie da. No to grzejniki. Jedziemy z grzejnikami. Spróbujmy. Może... Ach, jest minus 60, to nie wiem, czy to pomoże. No nic, zobaczymy.
Strasznie jest zimno. Cholera. Cholera jasna, no. Może te węzły grzewcze, co? Budować, nie wiem, tu na przykład. I tu. Sprawdźmy, może to pomoże. Utrata kończyny. Przez pracę w lodowatej temperaturze doznał takich odmrożeń, że nie było innego wyjścia. Musimy coś zrobić. Jasna cholera, ludzie giną nam. Dobra, słuchajcie, musimy coś zrobić z tym ogrzewaniem. Zróbmy większą moc generatora. Bo jeżeli to nie pomaga, no to jest bardzo słabo.
Night is coming. Put down your tools.
Zwiadowcy dotarli. Wokół miejsc po wygasłych ogniskach stoją fachowo zbudowane chatki z mocno ubitego śniegu. W kolonii panuje grobowa cisza. Spadaj. Część wygnańców jeszcze żyje, chociaż ledwo. Możemy spróbować zabrać ich do miasta, ale istnieje ryzyko, że umrą po drodze. Jeden z konających ściska przy piersi dziennik. Przeczytaliśmy ostatni wpis. Wygnano nas z Tesla City. Kończy nam się jedzenie i paliwo, więc wysyłamy najsilniejszych z nas, by znaleźli pomoc. To nasza ostatnia nadzieja. Obawiamy się, że chodzi o tych nieszczęsnych Jankesów, których pochowaliśmy. Dobra. Weźmy ich. Co tam? Trudno. Część z nich zaczęła się budzić z letargu, błogosławiąc swoich pobratymców, którzy sprowadzili pomoc. Nie mogliśmy powiedzieć im prawdy. Wszystko w swoim czasie. Okej. To jest trochę daleko, więc oni będą dosyć długo szli. Tutaj do nas, do domu. No ale cóż. To jest warsztat. Potrzebujemy tu więcej ludzi i potrzebujemy, żeby pracowali dłużej. Właściwie to niech pracują cały czas. No i już się burzą. No, przepraszam, ale niestety. Okej, strażnicy wiary będą tutaj odzyskiwać zapasy. Sukces strażników wiary, dobra. Zapomnę gorącym uczynku. Nasi strażnicy wiary spełnili swoją powinność, odzyskali zapasy, a co ważniejsze, złapali jednego ze złodziei. Teraz możemy położyć kres kradzieżom, pytałem, co zrobić przestępcom.
Puśćmy go, ale następnym razem czeka go pokuta. Wygnajmy go. <laughs> No dobra, to w takim razie to prawo z tą publiczną pokutą musimy ustanowić, widzę. Śmierć z przepracowania. Dobra, zakończmy zmianę awaryjną na dziś. Trudno. No, nie jest zbyt super, tak powiem. O, ale jest trochę cieplej.
The work shift starts.
O Boże, to dobrze. Dobra, okej, większa moc generatora. Spoko. Dzięki temu lecznice pracują, mamy bardzo dużo chorych ludzi. I chyba wykorzystamy ten temat, że jest teraz trochę cieplej i po prostu zbudujemy jeszcze lecznicę. Chciałabym zbudować też świątynię. W mieście może być tylko jedna świątynia. Dobra, spoko. To nic. Tu na przykład. Inżynierów tu zatrudnijmy. Wybudowano świątynię, została wzniesiona świątynia, a ten wspaniały symbol naszego oddania jest teraz widoczny z każdego punktu w mieście. Wzrasta nadzieja, no i fajnie. Tyle dobrego. O, nawet sporo. Ojej, fajnie. Że wzrosła aż o tyle nadzieja. Kuchnia pracuje, jest git. Jedzenia jeszcze trochę mamy.
End of shift. Go rest all you can.
Okej, prawo publiczna pokuta musimy wprowadzić, bo tak się zdeklarowaliśmy, że tak powiem. No, trudno, wzrośnie niezadowolenie, ale co zrobić? Wzrasta nadzieja dzięki temu również.
New law! A new law has passed.
Okej. No nie wiem, no co ja mogę, wiecie, poradzić, naprawdę. Okej, co robimy? Może weźmy trzeci poziom, co? Przyrządy kreślarskie. Zwiadowcy oddział numer 2 bezpiecznie wrócili do miasta. No i to jest bardzo fajnie, tylko tak, zrobiło nam się znów sporo bezdomnych, ale to nic. W takim sensie, że zaraz zbudujemy im baraki i będzie im ciepło. W miarę przynajmniej, mam nadzieję. Na razie 2 wystarczą, ale może zbudujmy 3. Tak. Dobra, i zobaczmy, gdzie możemy wysłać tych ludzi tutaj. Może do i szczątki Dreadnoughta? Przy brzegu zamarzniętej zatoki widać zarys olbrzymiego okrętu. Z zachodu prowadzi do niego pas popękanego lodu. Dobra, pójdźmy tam.
Znów ktoś umarł, no cholera jasna. Pewnie ci, co im zimno. Kolejna kradzież. Poprosimy o pomoc strażników wiary. Tak, proszę Państwa. Ojej, morderstwo strażnika wiary. Jeden z naszych strażników wiary został pobity na śmierć, gdy prowadził dochodzenie w sprawie kradzieży. Złapaliśmy jednego ze złodziei, ale to nie on jest mordercą. Co powinniśmy z nim zrobić? Pozwólmy mu okazać skruchę. Nie wiem, tych ludzi mamy tyle aż, tych Londyńczyków, że to jest bardzo słabe, powiem wam.
Work time. Get back to work.
Ile zostało dni? Słabo, słabo, naprawdę słabo. Teraz tak, czy ja powinnam jeszcze jedną chatę myśliwych według was wybudować? W sumie może i tak, bo mamy ludzi, którzy by mogli się tym zająć. Albo może jeszcze jedną cieplarnię, co? O, w zasadzie to jest chyba dobry pomysł. Na przykład tu. Nowa perspektywa. Kapitanie, znaleźliśmy w świątyni płaczącego mężczyznę. Kiedy go spytaliśmy, czy potrzebuje pomocy, poprosił o rozmowę z tobą. Myślałem, że moja wiara zgasła dawno temu jeszcze w Londynie wraz ze śmiercią żony i córek. Nie widziałem żadnego sensu w życiu ani w walce o przetrwanie, ale dziś, gdy wszedłem do świątyni, zrozumiałem, że jest dla nas jakaś przyszłość. Jestem gotowy stawić jej czoła. Super. To jest dobrze. Cieszę się, że to słyszę. I odnośnie cieplarni, to wybudujmy jeszcze jedną. Przyrządy kreślarskie numer 2 zrobiono, więc to jest fajnie. Aha, dobra, to jest kobieta jakaś, a my tu potrzebujemy to.
Time to rest, folks. Work's out for today.
Jest zimno, więc trzeba włączyć kaloryfer. Dobra. A tu jest co? Aha, obiekt jest o tej porze zamknięty. Dobra, okej. Okej. Co potrzebujemy? Większy zasięg węzłów grzewczych albo większa wydajność generatora. I może większa wydajność, co? Generator będzie spalał o 10% mniej węgla. Super, to jest bardzo dobra wiadomość.
W hucie jest niewielu ludzi, więc ich tutaj dokoptujemy troszkę. Tu też. A gdzie jest tartak w ogóle? Tu jest tartak? Nie, to jest chata myśliwych. I tartak? Halo, tartak. Tu jest tartak. O, tu się kończy już powoli cały ten temat tartakowy. Okej, to ja w takim razie muszę wbudować jeszcze jeden tartak. Albo nie, może jeszcze nie, zaraz. Wiecie co? Bo później będzie można zbudować taki tartak lepszy, tartak parowy. To może zaczekamy, co? Okej, kapitanie, położyliśmy kres kradzieżom. Złodziej pokajał się w trakcie publicznej pokuty, wyznał grzechy i prosił o wybaczenie. Powiedział też, gdzie ukryto łupy, dzięki czemu zyskaliśmy 53 racje żywnościowe i 47 jednostek drewna. Dobra robota, fajnie. Okej, to jest dobrze, to jest bardzo dobrze. Ludzie odzyskują nadzieję. Po raz pierwszy Londyńczykom nie udało się nikogo przekonać do opuszczenia miasta i ucieczki do Londynu. Mieszkańcy dochodzą do siebie po szokujących wieściach o Winterheim i zaczynają odzyskiwać nadzieję na przyszłość. Miło mi to słyszeć. Chwalmy Boga za to, że nas ocalił. No. Muszę jakoś wytrwać, ludzie na mnie polegają. To też jest prawda. Ale nam topnieją zapasy węgla, jej.
Move! Time to get to work.
Bardzo nam topnieją zapasy węgla. Wydaje mi się, że jeszcze jedną kopalnię musimy postawić, wiecie? Kopalnia węgla tutaj. I drogę do niej. Większa moc generatora. To jest bardzo pozytywna wiadomość.
Finish your labors, people. The workday is up.
Mamy dzień 20... Który? 25. Jakie możemy prawo wprowadzić? Zobaczmy. Arena walk, zupa, dodatkowe racje dla chorych, dłuższe zmiany, cmentarz, uroczystości Żeby była. Dom opieki. Rodzina. Arena walk. Ha. No dobra, no zróbmy tą arenę walk. Coś dla rozrywki.
Hear me, hear me. New law in the city.
Okej. Rozebrano tu ogromny okręt. Pod lodem zostały tylko wielkie płyty stępki. Na południe prowadzą tory kolejowe. Zbadaj. Wycięta z kadłuba metalowa płyta przybita została do głazu. Widnieje na niej inskrypcja. W 1886 roku przybyła tu amerykańska ekspedycja na pokładzie Hefajstesa, szukając schronienia przed globalnym zlodowaceniem. Niechaj Bóg zbawi duszę naszych rodaków z siostrzanego Prometheusa, którzy zginęli w drodze. Odkryte miejsca miasta Tesli. To jest mega spoko. Bo w mieście Tesli będzie można zrobić parę rzeczy. Miasto Tesli. Pójdźmy tam. Aha, musimy tą arenę walk wybudować gdzieś. Mieszkańcy. No, jakoś tak blisko w miarę pewnie. Nie wiem, tu na przykład. Albo tu. Albo tu. No wiecie co? Tu. I zbudujmy ulicę. Bóg pomaga tym, którzy pomagają sami sobie. Więc do roboty. Muszę jakoś wytrwać. Ludzie na mnie polegają.
Brace yourselves.
Zimno.
Cold is coming.
Bardzo niedobrze. Lecznica. Wybudowana arena walk. Wzrasta nadzieja.
Get to work.
Okej.
Move, people. There's plenty to do.
Generator się wyłączył. Jest bardzo zimno. Jest bardzo zimno. Zróbmy drugi poziom pary. Trudno. Nadal jest bardzo zimno.
Cieplarnia. Cholera jasna. Lecznica. Warsztat. Rozpocznij nowe badania. Więcej zwiadowców, baza terenowa, fabryka, surowce. Optymalizacja wydobycia węgla, to zróbmy.
Work day ends. It's off time.
Huta, tartak. Kopalnia węgla. Pilna potrzeba leczenia. No dobrze, mogę zrobić jeszcze jedną lecznicę. Nie ma problemu z tym. Z tym, że no i tak jest potrzeba. Cały czas. Bo zimno jest strasznie. Odmowa pracy. Dobra, niech odpocznie.
Work time. Get moving.
Jest troszkę cieplej, ale i tak mega zimno. No i ludzie nam tu zaraz będą schodzić. Okej. Tu jest zimno. W tartaku już nie ma drewna. Cholera. Rozbierzmy go. I postawmy go może tutaj, co? Tartak. Tu. I postawmy drogę.